Ja średnio kupuję ten film Marcina. <coughs> Bardzo granie na emocjach, no bo no już nie ma argumentów, nie? Więc pozostaje granie na emocjach. Jeśli mogę, nie wiem, co, jakoś zaapelować, no to ludzie, powstrzymajcie się już od czegokolwiek, jakichś tam komentarzy brzydkich w stronę Marcina. Bo po pierwsze to jest chujowe, a po drugie Marcin to wykorzysta. Natomiast trzeba tutaj pamiętać, że rodzina Marcina to kompletnie nie jest winna. Jakby ten film wyciąć tylko do tego, że tutaj on idzie, przeprasza, mówi, że faktycznie, że to była lipa, że nie pomyślał i tak dalej, to okej. Ale no tutaj granie na emocjach, no i jeszcze trzeba pamiętać o tym pierwszym filmie i drugim filmie, nie? Czyli pierwsze ten na Instagramie i później tym drugim, że materiale. Oni, jakby widać też, że Marcin się wzorował trochę na tym, jakie filmy tworzył Boxdel, tylko że trochę zamienił miejscami. Boxdel najpierw dał granie na emocjach, później dał taki dynamiczny, cięty film, a Marcin najpierw cięty film, a później granie na emocjach.